I udało się odwiedzić również stanowisko Kobelco. Jak dla mnie, z perspektywy operatora, który zasiadał na HS2 właśnie na Kobelco, na maszynie dwudziestoparotonowej, na hybrydzie, moje odczucia, jeżeli chodzi o komfort pracy, o siłę maszyny, bez żadnych zarzutów, więc mógłbym ją porównać mógłbym ją zaliczyć w zasadzie do tej klasy premium, bo miałem bezpośrednią możliwość pracować w zasadzie nawet na dwóch maszynach, tak? Bo był taki okres, że nie było operatora i jedną maszynę Komatsu hybrydę miałem na załadunku, a ja robiłem prace pomocnicze właśnie na Kobelco z łyżką skarpową, oczywiście uchylną. Więc Kobelco bardzo fajna maszyna, ale fajnie, bo Kobelco idzie w duże maszyny. W duże maszyny stosowane w kamieniołomach, przeładunkach, więc spodziewajcie się więcej. Myślę, że na przełomie, z tego co przed chwilą udało się załatwić, na przełomie czerwca, lipca będzie znacznie więcej właśnie o marce Kobelco na socialach Arek od Koparek. Także nie zapomnij subskrybować, nacisnąć dzwoneczka, a wtedy Kobelco objawi się dla Was w pełnej krasie już niebawem. Także zapraszam, oglądajcie, bo jest co oglądać.